Hejo, witam was w następnym odcinku. Dzisiaj zagramy sobie w Grow Up Your Garden. To dość popularna gra teraz, zdobywa taką popularność. Teraz sobie powiemy, jak zdobyć na przykład Wet Apple. Ona ma takie ociekające kropelki wody. No i musi być po prostu event deszczowy albo burzowy. Jeśli chcemy mieć na przykład tęczowe, to musi być burza i trafić piorun w to. Następnie, gdy chcemy mieć zamrożone, to musi być po prostu event. Dobra, teraz sobie powiedzmy trochę o nasiołkach. Tutaj mamy taki shop. Zero tutaj filozofii jest, po prostu sobie kupujemy. Oj. Można też sobie kupować za bobuksy, że znowu będą nowe nasionka. Dobra, teraz trochę o petach. Pety się wykluwa z jajek i one dają różne boosty. No, zobaczmy sobie tego pieska. Go można też podnosić. Trzeba go też karmić, żeby dawał te boosty. Przez całe 58,93 sekundy mam 5,18% szans, że upuści randomowe nasionko. <clears throat> Dość fajne, dość fajne. I mam dla was taki mały konkursik. Mam takie tutaj dwa jajuszka. Zaraz je sobie wyklujemy. I te dwa zwierzaki z tych jajek, które się wyklują, lądują do was. Musicie napisać w komentarzu #viral spacja wasz nick z Roblox. No i teraz najbardziej opłacalne <laughs> rzeczy. I trochę o krzakach. Bo niektóre owoce mają drzewa itp. O, i polecam wam sadzić bambusy, bo to jest taka drabinka. Dobra. To teraz o tej roślince. Sobie podejdę szybciutko. Dobra, ona chce kukurydzę, która waży 3,5 kg. To patrzymy sobie do ogrodu, czy mamy taką kukurydzę. Tutaj mam jakąś dużą. Nie mam, a tej się nie opłaca chyba. Nie, nie opłaca się. To trzeba dłużej czekać. Sobie to seluję. Tutaj jest bardzo przydatna funkcja, bo mogę selować sobie cały mój inwentory.
Dobra, teraz chodźmy sobie popatrzeć na nawodnienie jajka. Są tutaj też daily questy, że na przykład zasadź 25 marchewek. No i to są w sumie głównie te questy. A tutaj się też odnawia, tak jak w Seed Store. Dobra, zobaczmy sobie tutaj z nawodnieniem. O, i jest Basic Spray. Sprinkle. No, podstawowy zraszacz. Dobra. Teraz. O, dobra, już zapomniałam o tym przycisku. Sobie dam na kukurydzę, żeby mi szybciej rosła. Bo tutaj mamy taki obszar. I jeśli jest w tym obszarze jakiś owoc, nasiono, to ono po prostu rośnie szybciej. I to jest tyle z tego nawodnienia. Są jeszcze takie łopatki. Klikniesz na na przykład raspberry i możesz je przesunąć. Ja ją lekko przesunę tu. O. No i tak działa ta łopatka. Dobra. Wielka dynia. Pamiętajcie, że jakby to jest randomowe wszystko. A, i teraz o czasie pewnych jajek. Bo prawie każde jajko jest dość długo się wykluwa. Dość długo się wykluwa. I jedynie to Exotic Bug Egg się szybko wykluwa, bo bodajże 60 sekund. U, jest coś. Może na nagraniu trafi mi się grzybek? Nie. <clears throat> Pumpkin seed. Ja wam polecam kupować nasiona daffodil, pumpkin i watermelon seed, bo to są bardzo przydatne nasiona, bo jakby ta roślina czasami je chce, a one są dość rzadkie. Ja tutaj mam sobie taki kącik. Oj. Pyk. Pyk. Dobra. I teraz sobie wykluję te jajuszka. Pierwsze. Animacja jest. I kurczak. Dobra. No i taki reniferek. I pamiętajcie o tym konkursiku. Do zobaczenia, papa. Wyniki będą za tydzień. Jeśli nikt się nie zgłosi, tak jak w poprzednim konkursie, to jakby go anuluję, bo to by nie miało sensu, żeby on trwał, nie wiem, z rok. Dobra. Do zobaczenia, papa.